Reportażyki terenowe. Podcast bardzo satyryczny. Ileż to razy, drodzy Państwo, znaleźliście się w sytuacji, kiedy trzeba było zrobić coś maskującego wcześniejsze przykre wydarzenia? Ile razy powiedzieliście, że boli was głowa, a zwyczajnie nie chciało wam się dłużej siedzieć w tym nudnym towarzystwie? Nie pytam też, ile razy powiedzieliście szefowi, mam ważne sprawy, a leżeliście na zapleczu przeglądając durne filmiki w telefonie. Takie jest życie. A jeśli nie wierzycie, to, to zapiszcie się do jakiejś partii politycznej. Tam was nauczą, jak z pozorów uczynić wielką ideę, w którą uwierzą wyborcy. To dopiero sztuka przekształcanie pierdół w ideę. Sztuka godna Szekspira. A, do rzeczy. Reportażyk stygnie. Zapraszam. Pozory. Wśród łąk i pól stoi domek. Domeczek. Tyle, że z basenem, sauną i polem do minigolfa zamienionym tymczasowo w boisko do koszykówki z funkcją kortu tenisowego. W tej skromnej chatynce, z tym że z monitoringiem, mieszkał uroczy, spokojny Podlesiak Antoni. Rolnik małorolny, choć ze szlacheckim rodowodem. Małorolność właściciela domku wynikała z braku pasji do rolnictwa. A małorolność jednak jest jakimś zawodem, który można oficjalnie uprawiać, żeby nikt się nie czepiał. Dla niepoznaki pan Antoni miał na swojej działeczce tak zwane pola chusteczkowe, czyli uprawy o rozmiarze dwadzieścia centymetrów na dwadzieścia centymetrów z tendencją do pomniejszania. Był owies, była pszenica, buraki cukrowe i pastewne, nawet kukurydza. Jedna. Przy ogrodzeniu biegały dwa wielkie psy, więc wejście na teren posesji nie było takie łatwe. Gospodarz bronił swojej prywatności i w zasadzie z nikim się nie przyjaźnił. W dokumentach znajdujących się w urzędzie gminy w rubryce zawód przy nazwisku Podlesiak widniało rolnik małorolny. Ale w tym wszystkim była jakaś tajemnica. Na środku działki znajdowała się ogromna szopa, do której mężczyzna wchodził kilka razy dziennie. Słychać było trzaski i huki, a nawet miarowe postękiwanie. Pan Antoni dwa razy w tygodniu opuszczał swoją twierdzę. W środę jechał do sklepu, a w niedzielę do kościoła.
Czasem przychodził do niego listonosz, jedyna osoba, z którą rozmawiał. Od niego zresztą udało się wyciągnąć informację, czym naprawdę zajmuje się Podlesiak. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, wahał się pracownik poczty. To przecież w jakimś sensie, no, tajemnica służbowa. On mi jednak ufa, no ja mu rentę noszę. Po długich rozmowach przeplatanych toastami wreszcie zgodził się wyjawić tajemnicę. On, no ten Podlesiak Antoni, on zajmuje się, no tak mi kiedyś powiedział, no zajmuje się, o, no może <clears throat> wypiję ostatniego i powiem. Wypił, zakąsił resztką drugiego śniadania i kontynuował. Także tego, no on zajmuje się, sam nie mogłem uwierzyć, no zajmuje się, jak to on mówi, stwarzaniem pozorów normalności. Sam mi powiedział, no taką mam pracę, panie listowy, lubię ją, co tu dużo mówić, w tej szopie stwarzam pozory normalności, ale na swój użytek, żeby nie było. W tym momencie zasnął, podsuwając sobie pod głowę torbę pełną listów i przesyłek. Spał spokojnie, a Podlesiak Antoni za wysokim parkanem niedopowiedzeń robił swoje. Stwarzał pozory normalności. Każdemu bowiem pisany jest inny los i inna normalność. No, normalnie tak jest. Na pewno w każdym urzędzie i w szkole jest takie pomieszczenie, w którym stwarza się pozory. Ale na pewno jest też łazienka. Ona wyciąga z człowieka prawdę i to na wierzch. Do usłyszenia już niedługo. Ładne stworzyłem pozory serdecznego pożegnania, co? <laughs> Do usłyszenia. Pa!